Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na serii pierwszej. I dziś w odcinku w pierwszej kolejności chciałbym się zająć tutaj opryskami na chwast w rzepaku, bo jestem też po przewinięciu na miesiąc wrzesień. A pewno w kolejnej części odcinka bym chciał sobie <clears throat> zająć się orką pola po sorgu. Także jak widzicie, drodzy widzowie, tutaj kolejna akcyjka również wleciała, kolejna praca. Jak mi się te dwie rzeczy uda dość szybko zrobić, a widzę, że tak, to chciałbym <clears throat> zająć się jeszcze uprawą. A później zobaczymy, być może jeszcze nawozy i uda mi się zasiać, ale to już powiem wam szczerze, tutaj troszkę tej pracy jest na tym wrześniu. Tu już opryski mam ogarnięte. Tutaj dużego pola też nie mam, a to mi wpływa też na planowanie, choćby minimalnie, bo i pozbywam się tych chwastów. Tak dalej. Kurczę, zajechałem fest. Dobra, Zetora mogę wygasić. Tepnę się do Maseja. I tutaj się biorę za kolejną pracę dzisiaj. Tutaj jeszcze sobie obrócę łuk.
O, chyba gdzie jo. Także jak widzicie, tutaj trochę pracy mam, a jeszcze nie wiem też jak mi się uda tutaj wyrobić. Znaczy się inaczej, wyrobić się powinienem w miarę dzisiaj z tymi pracami, aczkolwiek, tak jak wam wspominałem, tutaj mam w planach po sprzedażach parę rzeczy sobie pokupić, znaczy się parę, jedną na pewno. Być może uda mi się troszkę coś zainwestować, bo tu póki co w sprzęty, w maszyny i tak dalej <clears throat> potrzeby mam niemałe na serii, na gospie. Ale tak jak wam mówiłem na którymś z poprzednich odcinków, będę się starał właśnie robić tutaj dłuższe te odcineczki. Będę się starał, no będę wykorzystywał właśnie takie okazje jak dzisiaj i robić też na odcinku, jeden odcinek robić dłuższy, powiedzmy, jeżeli tak jak dzisiaj mam możliwość robić po pierwsze kilka rzeczy, a po drugie celować te odcinki między pół godzinki a 40 minut w tej chwili, bo tu o, pracy troszkę jest już teraz. O, i spodziewajcie się tego też, że będzie tej pracy tutaj u mnie na seriach, na odcinkach coraz to więcej, więc i te odcineczki, myślę, będą dłuższe. Oczywiście w miarę możliwości, bo tak jak widzicie, już jest praktycznie <clears throat> 7. minuta odcinka i ja już tu, można powiedzieć, dzisiaj akurat jestem w połowie orki, ale jeżeli bym poinwestował po sprzedażach, choćby w jedną znów maszynę, rzecz, to i, że tak powiem, kolejna akcyjka by tu doszła. Kolejna rzecz na gospo. Więc tej pracy też mi dojdzie. Też, więc dlatego tak się przymierzam i powoli będę się starał, no, robić te dłuższe odcinki tutaj dla was. No bo jakby nie patrzeć, powoli te sezony robią mi się coraz to dłuższe, więc jeżeli tu chodzi oczywiście o pracę, o ilość pracy, a póki co gram sam, gram tutaj, jak zawsze wam mówię, na singlu, więc te odcinki też muszą być adekwatnie z czasem coraz to dłuższe. Ale myślę, że nie macie nic przeciwko temu, Chodzi z czasem, nie z czasem, ale w najbliższym czasie mam zamiar powoli niektóre sprzęty sobie tutaj też wymieniać, bo pewne z nich są tymi małymi podstawowymi, co grę się zaczyna, więc już powolutku mi się robią nieco małe. Więc tu już też o tym muszę powoli myśleć. No, dla przykładu ten pług kupowałem, no nie jest duży, aczkolwiek też z jednej strony kupując go nie miałem aż tak dużych potrzeb. Nie było tak dużych potrzeb na tą szerokość tutaj. Aczkolwiek no niektóre maszyny już, powiem wam szczerze, powoli, powoli by mi się przydawały większe, więc też spodziewajcie się małych stopniowo zmian w sprzętach, maszynach, wymiany maszyn, o tak to nazwę. No i omijaka zrobiłem. Za wcześnie chyba skręciłem, wiecie.
Tutaj już sobie się przesiądę do John Deere'a 4755 i lecę na kolejne pole. Tutaj sobie ładnie, ładnie uprawię. To pole ładnie sobie uprawię i myślę, albo jeszcze dzisiaj polecam nawozy i siewy, albo te nawozy i siewy tych dwóch pól zostawię sobie jakoś na kolejny odcinek. Zobaczymy, jak tutaj <clears throat> skończę tą uprawę. Jak ja się to z tym wyrobię. Choć czekajcie, ile tu coś jest? Nie. Lipa, gdzie to jest? Kultywatory 24, brony talerzowe 19. Na razie nie. Choć chyba ten właśnie agregacik pójdzie pierwszy pod wymianę. I właśnie nie wiem, czy wymienić go na Lemkena, czy wymienić go na jakąś talerzówkę. Talerzówką bym tu raczej szybciej jeździł, szybciej by mi to szło też. No, jeszcze nie wiem, co to będzie. Choć możecie dać znać w komentarzach, co byście tu widzieli na serii.
Co by wam się bardziej podobało, która rzecz, o tak to nazwę, które narzędzie, żeby to się też i wam fajnie oglądało. No bo niestety, ale wymieniając już takie sprzęty na coś powiedzmy większego, już by mi się nieco tutaj wszystko przyspieszyło. No bo ten agregacik ma, ten kultywator ma 2,5 metra szerokości. Lemken gdzieś ma, zaraz wam powiem dokładnie. Myślę właśnie o tym Lemkenie. Ma 5 metrów, a ten ma oraz taki. Chyba żebym kupował Amazona. Jest 1,5 metra szerszy. No ale zawsze jest ta różnica, nie powiem. A chyba pod Lemkena bym potrzebował, już wam mówię, ciągnik 180 konny, tu 160, te nie. No, teoretycznie ten John Deere by mi dał radę, który ten właśnie, którym teraz tutaj uprawiam. Więc ciągnika pod to bym nie musiał zaraz, wiecie, zmieniać. Nie musiałbym się śpieszyć. Ale już na kolejne zmiany tego typu sprzętu przydałby mi się coś, jakiś większy ciągnik. Silniejszy w sensie.
Taki, który by miał no przynajmniej te 220-230 koni tutaj. To już powiem wam szczerze, robiłby mi przez jakiś czas tutaj, jak to się mówi, robotę. No ale jeżeli by mi pól doszło i jakaś, powiedzmy, hodowla, to bym mógł sobie pozwolić na takie sprzęty, na taki ciągnik, o, zakup takiego ciągnika. No ale teraz jeszcze mówię, to się tutaj aż tak bardzo mi nie pali, aczkolwiek po wymianie tego agregatu kultywatora bym na pewno zaczął, powiem wam szczerze, myśleć o większym ciągniku jakimś, któregoś z nich właśnie wymienić na coś większego, żeby tutaj już potem te sprzęty szło dopasowywać pod te silniejsze ciągniki, większe, pod byczki, jak to się mówi. Więc no ale to po kolei, drodzy widzowie. Nie wszystko od razu Rzymu nie zbudowali. Są tu też, mam tutaj też jakieś inne rzeczy do kupowania na serii, więc Więc no, z takimi zmianami na razie się wstrzymuję, bo te ciągniki, które mam obecnie i sprzęty, no dawają tutaj radę. Jeszcze widzicie, tu sobie to pole na pewno uprawię dzisiaj na odcinku. Więc no, pracy mi tu dzisiaj naprawdę ubywa, bo pole 40, już wam mówię, kurczę, znowu omijaczka zrobiłem. Pole 49 zostawiam do wiosny, bo tam pójdzie, drodzy widzowie, sorgo wiosną, więc to na razie mi nie ma sensu tam też <clears throat> uprawiać tego pola. Uprawię je sobie na wiosnę dopiero i obsieję, ogarnę. A może właśnie na wiosnę się wymieni, jak i wymieni się ten sprzęcik. Właśnie tutaj myślę o agregacie. Co by mi, tak jak mówiłem już tu wcześniej na odcinku dzisiaj, o tą pracę by mi nieco przyspieszyło. A za dużych sprzętów też tu nie chcę od razu dokupować, bo dlatego, żeby wiadomo, co jakiś czas robić ten przeskok, jak i lepiej mi się będzie grało, znaczy się bardziej mi się będzie chciało grać. Wam się pewnie lepiej będzie oglądało, jeżeli co jakiś czas coś sobie tutaj czy właśnie wymienię, czy coś dokupię.
Więc dlatego to tak staram się też tutaj robić, bo to wiecie, seria się rozwija, co sezon coś się staram zrobić, <clears throat> to coś albo dojdzie, albo się zmieni, tak jak teraz, żeby tutaj te prace jakoś lepiej szły. A mijaczek trzeba się poprawić. Więc tutaj, a i jeszcze tutaj mam parę kredytów do, czy trochę tego kredytu do spłaty na serii, więc to też trochę jest teraz uciążliwe, jak to się mówi. Ale to też myślę, że uda mi się tutaj w miarę szybko spłacić, więc tym się na razie nie przejmuję.
I dobrze, uprawione mam. Wiecie co? Dzisiaj jednak ja tak będę kończył tym oto widoczkiem. Będę kończył ten odcineczek. Oczywiście zapraszam na poprzedni, zapraszam, jak i zapraszam już na kolejny odcinek z serii. Zapraszam również na Discorda kanału. Link macie podany w opisie odcinka. Więc co, cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.